Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w Wąchaniu w ciemno, czyli w serii, której długo na kanale chyba nie było. A nie było jej dlatego, że straciłem węch przez covida. No i nie mogłem nagrywać, no bo nie miałoby to <laughs> chyba za bardzo sensu. Ale węch już mi wrócił, wydaje mi się, nie wiem czy w 100%, ale ogólnie czuję już zapachy dobrze. Poza tym, że odbieram kilka perfum inaczej troszeczkę. Na przykład taki One Million Intense, którego bardzo lubiłem. Ostatnio go powąchałem i pachniał mi trochę jak taki stary mocz. Wiecie, znacie pewnie ten słodki zapach starego moczu, nie wiem, z dworców czy coś. Co zmienia faktu, że nadal mi się <laughs> podoba, bo tylko zrobił się trochę bardziej niszowy na mojej skórze, ale to tyle. Wydaje mi się, że no nie wiem, czy będzie lepiej, także nagrywam. Zasady są niezmienne, kto wie, ten wie. Mam próbki perfum wybrane w ciemno, są to próbki niszowe i próbki mainstreamowe. Tyle, że zawsze były to dwa zapachy, teraz będą to cztery zapachy. Dwie próbki niszowe, dwie próbki mainstreamowe wybrane kompletnie w ciemno. Także no, stwierdziłem, że tak będzie lepiej, bo mam ich strasznie dużo i jakbym miał nagrywać po dwie próbki, testować po dwie próbki, to zajęłoby mi to pewnie z 2 lata. <laughs> To też nie o to chodzi, także no, tylko będę się starał trochę bardziej streszczać z opisaniem wszystkich zapachów. Zaczynajmy. Dobra, wybrałem pierwszą odlewkę właściwie, bo taki większy trochę, większa fiolka i psikam. Podpiszę sobie jedynką, żeby wiedzieć, co gdzie psiknąłem. O, słodziutko. Gumobalonowo trochę. Białokwiatowo słodko, tak nieco może tuberozowo, różowo. Cukrowo, zapach jest bardzo słodki, taki cukrowy właśnie. Wydaje mi się, że jakieś takie nuty etylomaltolu, czyli czegoś, co pachnie trochę jak karmel, trochę jak wata cukrowa. Tak, wiecie, bardzo słodko-cukrowo. Zapach jest nieco mleczny, nieco truskawkowy może nawet. Jest taka fajna migdałowa gładkość, taki... Kojarzy się z takim deserem, serio, z takim może nawet nie na mleku zwierzęcym, co na mleku roślinnym, na mleku migdałowym bardziej, taki na napoju migdałowym właściwie. I ta taka truskawka, taka syropowa truskawka, może nieco dżem truskawkowy. Kojarzy mi się trochę z zapachem takich gotowych kaszek manien z sosem truskawkowym. I to właściwie tyle. Okej, sprawdzę, co to jest. Jestem ciekawy. Les Fleurs Du Golfe Orient Express. Okej. Nie znam marki za bardzo. Za bardzo, w ogóle nie znam. Sprawdzę sobie nuty. Okej, nuty bez większego zaskoczenia. Nuty według przynajmniej Fragrantiki to wiśnia i liczi jako nuty głowy, czyli owocowo, tak różowo, czerwono, owocowo. Nuty Serca, <laughs> przepraszam, nuty serca to rozmaryn, ok, i jaśmin. I nuty bazy to cedr, paczula i wanilia. No, ta wanilia, jaśmin, jak już mówiłem, tak słodko-biało-kwiatowo to pachnie. Owocowo, słodko-biało-kwiatowo, kobieco całkiem. Przyjemny zapach. Przyjemny, bez szału, mógłby być według mnie mainstreamem równie dobrze. Ale dobry, dobry. Ja lubię takie słodkie, deserowe klimaty, także ode mnie łapka w górę. Lecimy dalej. Już mniejsza próbka. Psikniemy sobie niżej. Oj. Kurczę, były psikane, nie spodziewałem się. Uff. To się zrobiło bardziej męsko już od razu. Wydaje mi się bardziej mainstreamowo. Ojej, nie, bardzo trudny do opisania zapach. Lekki, ale równie dobrze kojarzy mi się z takimi bardzo mocnymi jakimiś starymi perfumami. Pachnie trochę jak Individuel od Montblanc, tym samym jak Joop Homme, ten różowy. Ale jest lżejszy, jest taki unowocześniony. Wydaje mi się, że wiem, co to może być. Wydaje mi się, że to może być jakiś flanker Joopa Homme, bo wiem, że miałem go w próbkach. Pachnie tak podobnie, pachnie właśnie tak taki słodki proszek do prania, taka słodka czystość, jakiś kwiat pomarańczy. Nie wiem, czy jakaś tonka, czy jakieś takie drewno. Taki miękki, gładki, nieco słodki, nieco świeży. Trochę taki w takim morsko-owocowym stylu, takim invictusowym właśnie, tak jak te obecne męskie premiery trochę. Nieco trochę jak takie połączenie Invictusa, jakichś takich starych właśnie mocnych perfum typu Joop Homme. No. Wydaje mi się, że po tym otwarciu robi się nieco bardziej tonkowo, nieco mniej tak czysto, świeżo i bardziej słodko, bardziej drzewnie, bardziej tak miękko, nieco zamszowo. No, przyzwoity zapach, ale nic wyjątkowego. Okej, sprawdźmy, co to było. Tak jest. Miałem rację. Joop Homme Ice. Tak mi się wydawało, że to nie mogło być nic innego. Bo czytałem o tym Joop Homme Ice właśnie. Wydaje mi się, że były gdzieś całkiem, całkiem pozytywne reakcje na te perfumy. Byłem ciekawy, jak one pachną. Bo były właśnie porównywane właśnie tego klasycznego Joop Homme, starego. No okej, jest w porządku. Lecimy dalej do trzecich perfum. Mamy dużą i małą próbkę. Chyba zaczniemy od małej. Okej, nie ma atomizera. Niech będzie patyczek. Zapiszę trójkę, chociaż lewą ręką może być to trudne, <laughs> ale się postaram. Okej. Trochę koślawa, ale jest.
To jest ciekawe. Fajny zapach. Pachnie jak coś bardzo... Pachnie jak coś mainstreamowego, ale nie z dzisiejszych lat. Wydaje mi się, że to nie może być dzisiejsza premiera. Pewnie może i perfumy, które są na półkach perfumerii, ale nie coś, co wyszło w ostatnich latach. Pachnie zielono, męsko, nieco ziołowo, chłodno, tak orzeźwiająco. Kojarzy się z takim lodowym orzeźwieniem. Nie wiem, jak to powiedzieć. Tak z taką kostką lodu. Jest bardzo wodny, bardzo taki, sprawia wrażenie transparentnego. Jest taki zielono-łodygowy, nieco gorzki, ale też nieco słodki. Jest trochę takiej słodyczy. Nie wiem, czy kumarynowej, takiej nieco kojarzącej się właśnie z sianem, ze świeżo skoszoną trawą. Wrażenie, że są tu również jakieś zioła, nie wiem, czy jakiś rozmaryn, czy coś. Fajne, bardzo fajne perfumy. Myślę, że są to dobre perfumy takie w takim ojcowskim stylu, wiecie, typu Platinum Egoist od Chanel albo coś w ten deseń. Świeży, czysty, bardzo bezpieczny, męski. Myślę, że są to perfumy bardzo nieofensywne i spodobające się chyba każdemu. Nie wiem, czy każdy chciałby je nosić, ale myślę, że jak każdy, kto by poczuł te perfumy w powietrzu, no nie przeszkadzałyby mu one, a może nawet i się podobały. Także fajna sprawa. Truth od Calvina Kleina, męska prawda. I nie wąchałem tych perfum nigdy. No wiem, jaki mają flakon, taki chyba taki prostokąt. Fajne, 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 fajne. Okej, nuty to nuty głowy bazylia, kardamon, zielone liście, nuty serca paproć, żywice, nuty bazy czerwony cedr, paczula i egzotyczne drzewa. Ciekawe. No bardzo, bardzo przyjemny zapach, naprawdę. Fajna sprawa. Takich perfum już się niestety nie robi, a szkoda. Okej, ostatnia próbka, także ostatnia próbka musi być niszowa. Bo były dwa mainstreamy, jedna nisza, także na pewno jest to nisza. Psikaj się. <laughs> Myślę, że jedno psiknięcie wystarczy, co by nie przesadzać, tego mojego nosa za bardzo nie męczyć. Czwóreczka. A nic do mojego nosa nie dolatuje póki co.
Jakieś owoce tropikalne? Zapach jest owocowo-kremowy, gładki. Nieco drzewny, nieco taki bardzo ciekawe przyprawy jakieś, mam wrażenie, są tu użyte. Jest taki nieco spicy, taki ma takie przyprawowe uderzenie, <laughs> nie wiem, taką przyprawową świeżość fajną. Zapach jest bardzo cierpki, takie... Kojarzy mi się z kiwi chyba najbardziej, tak, aż mi ślinianki zaczęły pracować. Zawsze mam tak, jak widzę kiwi, albo myślę nawet o kiwi, albo czuję kiwi, to wydziela mi się strasznie dużo śliny, zdecydowanie więcej niż przy cytrynie. Nie wiem, dlaczego tak mam, ale tak mam. <laughs> Wącham ten zapach i mi ślina zaczyna się wydzielać. Bardzo ciekawe. Kiwi, taka skórka od kiwi, cierpka, kwaśna, tropikalna. Nieco drewna, nieco słodyczy. Sporo takiej gładkości. Zapach jest całkiem orzeźwiający, ale ma też swój ciężar w bazie. Wydaje mi się, że baza może być taka, nie wiem, czy waniliowo-balsamiczno-drzewna. Wydaje mi się, że ta wanilia albo może jakaś tonka gdzieś tam w tle się czai. Wow, bardzo fajna rzecz. To nie to, to było. Zanzibar Oud od Blend Oud. Oud? Wow. Okej, powiedzmy. Markę Blend Oud znam, wąchałem chyba jakieś ich perfumy kiedyś, które udu nie miały w składzie. Marka po prostu nazywa się Blend Oud. Niemniej perfumy te nazywają się Zanzibar Oud, także skoro oud jest w nazwie perfum, no to powinien on i być pewnie w perfumach. No nie wiem, w każdym razie jakoś go tu za bardzo nie czuć. Zapach jest drzewny, ale powiedziałbym, że jest to, nie wiem, może bardziej, nie wiem, czy sandałowiec, czy jakieś takie inne, bardziej takie suche drewno, takie wióry. Okej, nieważne, sprawdźmy nuty, bo jestem bardzo ciekawy. Okej, nuty głowy to melon, cytryna, bergamotka, nuty serca magnolia, nuty przyprawowe i jaśmin, nuty bazy drewno sandałowe i paczula. Okej. Faktycznie to może taki melonowy, a taki słodko-melonowy. Teraz robi się nieco bardziej słodki, a dalej ta taka cierpkość w stylu kiwi jest. O, bardzo, bardzo fajna rzecz. Okej, jestem po 20 minutach, nie będę już nagrywał nic więcej o bazie, no bo potem zapominam, potem mi się nie chce tego dogrywać. No nie wiem, może coś napiszę w końcowym ekranie, ale zobaczę. Jestem po 20 minutach na skórze, zobaczymy, co tu się zmieniło. Jeśli chodzi o pierwsze perfumy, czyli te Orient Express, Tu jest podobnie jak było, jest mniej soczysty ten zapach, jest bardziej, robi się bardziej waniliowo-drzewny, te owoce trochę kryją się już za tą wanilią i drewnem. Ale jest spoko. Jest trochę za bardzo mainstreamowy dla mnie, ale jest ok, jeśli jest to nisza we w miarę dobrej cenie, no to myślę, że można się zastanowić. Dwójka to był Joop, nie? Joop Homme Ice. No tu jest spoko, tu jest... Mam wrażenie, że robi się nieco mlecznie, nieco bardziej tonkowo, nieco bardziej deserowo. Nadal jest tak nieco różowo-słodko, tak świeżo, takie nuty proszku do prania. No całkiem, całkiem udane odświeżenie tych klasycznych różowych Joop Homme. Nie jest źle, ale nie jest to coś, co bym nosił sam. Trójka. Truth się wysłodził. Jest to bardzo fajna słodycz. Naprawdę, kurczę, mega mi się podobają te perfumy. Takie bardzo klasyczne, ale nie aż takie, nie takie oldschoolowe, nie popadają w takie klimaty bardzo vintage. Bardzo miły, zielony, trawiasty, nie, może nie trawiasty, to bardziej liściasty. Nieco słodki w stylu takiego w klimatach siana, nieco tonkowy, kumarynowy może bardziej. Zielony, liściasty, nieco słodki, bardzo przyjemny. Trudno mi go lepiej opisać, jest bardzo oryginalny, nie pachnie jak coś, co wąchałem wcześniej. Fajna, fajna rzecz. Czwórka. No ten Zanzibar Oud jest naprawdę fajny. Właśnie taki kremowy, drzewny, gładki, ale jest też bardzo dużo takich tropikalnych owoców. Czuję nadal to kiwi. Prawdopodobnie też ten melon, może nieco cytryny faktycznie. Bardzo ciekawe nuty przyprawowe. Też mam wrażenie, że całość jest nieco taka deserowo-tonkowa znowu. Tu w stylu takich nieco jakichś takich wafelków. Coś w tym klimacie. Mega fajne. Okej, podsumowując, to było bardzo udane. Wszystkie te zapachy mi się podobają. Chyba najmniej ten Joop Homme Ice, ale to dlatego, że ja nie przepadam za tymi klimatami. Potem Orient Express jest ok, ale trochę za bardzo mainstreamowy dla mnie. Zanzibar Oud i Truth od Calvina Kleina są naprawdę, naprawdę fajne i będę je testował jeszcze bardziej. Także dziękuję, tyle ode mnie. Piszcie komentarze, jeśli znacie jakieś z tych perfum. Dziękuję, pa pa.